Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Kończymy wakacje i niebawem zaczynamy nowy rok szkolny, a w naszym przypadku także kolejny rok pracy naszego szkolnego wolontariatu. Już dziś chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy byli z nami w minionym roku szkolnym, pomagając jako wolontariusze, jako kierowcy, jako sponsorzy, jako ci, dzięki którym mogliśmy deklarować konkretną, długofalową pomoc osobom, które znalazły się w sytuacji, gdzie ta pomoc okazała się naprawdę bardzo ważna i potrzebna. Od trzystu czterdziestu jeden tygodni, tydzień w tydzień, dzięki Państwa pomocy, dzięki Państwa wpłatom na nasze konto, mogliśmy pomagać poprzez cotygodniowe zakupy, poprzez przygotowywanie kart do Biedronki, zaznaczam z blokadą na alkohol i papierosy, czyli taka forma mądrej pomocy, pomocy, która też w wielu przypadkach zmuszała ludzi do tego, by wziąć swój los we własne ręce i po prostu pójść do sklepu, przygotować sobie zakupy. Ale też mieliśmy seniorów, mieliśmy osoby, które z domu nie wychodzą i tym zakupy przygotowywali nasi wolontariusze szkolnego koła Caritas, których pewnie bardzo często spotkaliście Państwo, czy spotkać mogliście w naszej strzeszyńskiej Biedronce. I w tym roku chciałbym, aby ta kilkuletnia już adopcja, która trwa tydzień w tydzień od trzystu czterdziestu jeden tygodni, kilka ładnych lat, mogła również mieć swoją kontynuację od września. Wszystkim tym z Państwa, którzy byli z nami w minionym roku i zadeklarowali swoją pomoc, deklarujemy ją zawsze na jeden rok szkolny. Dziękuję bardzo i przychodzę z propozycją i z prośbą do tych wszystkich z Was, którzy chcielibyście w mądry sposób pomagać. Nieważna jest tutaj kwota, jaką zadeklarujecie, ważna jest ta deklaracja i ważne jest to, by z tej deklaracji postarać się wywiązać przez najbliższy rok szkolny. Z końcem wakacji znów wykasuję, wyzeruję moją listę mailową i przyjdę z kolejnym ogłoszeniem, tak by każdemu darczyńcy dać też szansę na to, by spokojnie móc nie kontynuować tej formy pomocy bez tłumaczenia się, bez pisania rezygnacji. Po prostu wygasa roczna adopcja i zaczynamy od nowa. Tak też i stało się tym razem. Nasza tegoroczna adopcja zmierza szybkim krokiem ku końcowi i przychodzę do Państwa z propozycją, prośbą. Jeżeli macie taką potrzebę, chcielibyście pomóc i chcielibyście, by były zakupy trzysta czterdzieste drugie, czterysetne, a może dojdziemy z czasem i do tysiąca.
Możecie zostać takim darczyńcą. Wszystkie informacje znajdziecie w linku pod tym filmem, pewnie w jakimś też osobnym jeszcze poście. Jest to dla nas taka ważna, istotna akcja, ponieważ wiem, komu pomagamy i wiem, jak bardzo ta pomoc tym ludziom się przydaje. Dlatego uważam, że jest to taka nasza, powiedziałbym, główna akcja, może nie najbardziej widoczna, nie najbardziej spektakularna, ale bardzo, bardzo ważna dla osób, które korzystają z tej pomocy zakupowej. Dlatego też będę o sobie i o tej akcji przypominał na naszych stronach dość często w najbliższych dniach. Jeżeli chciałbyś, chciałabyś, jeżeli chcecie Państwo wesprzeć adopcję zakupową i zostać takim darczyńcą, zachęcam do wypełnienia formularza, który znajduje się poniżej, kontaktu ze mną, jeżeli są jakieś konkretne pytania. Wszystkie dane kontaktowe znajdziecie na naszej stronie Szkolnego Koła Caritas, czy bezpośrednio na Facebooku do mnie, nie ma najmniejszego problemu, czy przez Facebooka Szkolnego Koła Caritas odpowiem na wszystkie pytania i wątpliwości. Mogę z czystym sumieniem polecić tę akcję, ponieważ widzę jej ogromny sens nie tylko w kwestii obdarowywanych, ale także bardzo, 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 bardzo wielkiego oddziaływania pedagogicznego tej akcji na najmłodszych. Wyobraźcie sobie Państwo, uczniowie drugich klas w czerwcu maszerują po sklepie, przygotowując zakupy dla potrzebujących. Uczniowie klas czwartych, piątych, szóstych, siódmych, ósmych czy absolwenci, którzy poświęcają swój czas, by pójść po południu do sklepu, przygotować zakupy. Chyba świat możemy zmienić w ten sposób, ucząc młodych ludzi empatii, ucząc młodych ludzi tego, że nie najważniejsze w życiu są pieniądze, a czas, a ich oddanie tego czasu będzie procentowało tym, że ktoś będzie miał lepsze życie, że ktoś może nie podziękuje im bezpośrednio, ale dzięki nim będzie miał lżej. Pomagamy nie tylko potrzebującym, ale uczymy także młodych ludzi, że warto na świat spojrzeć inaczej, że może warto też poświęcić trochę swojego cennego czasu. Ale w tym wszystkim, tak jak wspomniałem na poczę- na początku, ważną rolę odgrywają też środki finansowe, dlatego o nie dzisiaj w sposób szczególny Państwa proszę. Udostępnijcie ten film, powiedzcie znajomym, zachęćcie do pobrania aplikacji Dobra jest więcej i sprawmy, że tego dobra naprawdę będzie więcej, a pokazujecie to Państwo każdego roku. trzysta czterdzieści jeden tygodni bez przerwy. Nie było takiego momentu, kiedy musiałbym odmówić komuś pomocy. Ale to dzięki Państwu i dzięki temu, że jesteście z nami. Życzę dobrego dnia, dobrego czasu, tych ostatnich dni wakacji.
I do zobaczenia pewnie gdzieś w drodze, może w sklepie, w Biedronce, podczas tych naszych adopcji zakupowych. Zachęcam do tego, by polubić nasze media społecznościowe, by zobaczyć, co dzieje się w naszym wolontariacie, a może też zachęcić swoje dziecko do tego, by dołączyło do szkolnego koła Caritas S K C Strzeszyn i było częścią tej naszej rodziny, która skupia się nie na zbieraniu pieniędzy wbrew pozorom, zbieraniu różnych rzeczy do skrzynek, puszek i, i ogólnym zbieractwie, ale przede wszystkim na tym, że pokazujemy tym młodym ludziom, że ważne w życiu jest to, ile poświęcą czasu drugiemu człowiekowi, czy w ogóle ten czas dla tego drugiego człowieka wygospodarują, a pieniądze zawsze się znajdą. Wszystkiego dobrego.